Kochani, kolejna afera. O co? O kubki ze Starbucksa. Obviously. Parę dni temu Starbucks rozpoczął sprzedaż swojego zimowego merchu. W skład niego wchodziły jakieś świąteczne kubki, Hello Kitty i sprawca całego zamieszania kubek w kształcie misia. Pomyślicie sobie, no i co z tego? No jak to co? Okazuje się, że Ameryka dostała pierdolca na punkcie kubka w kształcie misia.
To prawda, pojebało ich.
Czy kogoś to dziwi? Tak myślałem. Niektórzy czekali od trzeciej, a dzień premiery nie obył się oczywiście bez bijatyk i oskarżenia o specjalne przywileje pracowników.
It was two, now there's one because the employees started buying them for themselves.
Did you guys buy them early?
Towar był silnie limitowany, bo niektóre kawiarnie dostały tylko po trzy sztuki, więc wszystko sprzedało się na pniu. Kubek kosztował oryginalnie 30 dolarów, ale teraz oczywiście na eBayu chodzi za 10 razy tyle. A wy jak długo czekalibyście w kolejce po taki kubek?